Siemano, witam Was. Dzisiaj będzie opening paczki z fajerwerki shop kropka p l do testu pirobajery i petardy. Zapraszam Was serdecznie do sklepu fajerwerki shop kropka p l z kodem PYROGANG. Wszystko z małych macie minus dwadzieścia procent na zakupy. A więc co? Przechodzimy do unboxingu. Ja się pod-, pozbędę tej folii całej i do Was wracam. Dobra, folia już zdjęta, więc otwieramy. Kartonik jest od S R Pyro. Fajny. Dobra. Więc co my tu mamy? No, jak widać, yy, porządne mi tu podesłali yy, wyroby pirotechniczne. Na przykład Scream trzy S, single shotiki, yy, puff, takie motylki Butterfly, kulki cracklingowe Explosive Balls od Pyromaxa, dość spore, mini, yy, Fontaines. Zobaczymy przy okazji, jak one wyglądają, te fontanienki. No, takie małe wulkaniki. <clears throat> Paczka stroboskopów. Miałem takie kiedyś. Teraz chyba są one trudno już dostępne. Paczka pikolaków z dwa tysiące czternastego roku. Zabytkowych pikolaków z C E. Rakietki. To są rakietki yy, Whistling yy, Rockets. Karabinek. Karabinki takie. Kolejne yy, stroboskopy. To jest flara biała S R Pyro. Nie, od Super Powera, przepraszam. Taka. Kolejna paczka pikolaków. Rok produkcji dwa tysiące piętnasty. Kolejne kulki cracklingowe. Kolejne, kolejny pirobajer, y, z cracklingiem. Następne, następnie to będą, y, takie, y, kręcące się bączki. Cyrkoplica stara. Kolejne cracklingowe, y, piłki.
To są y, fontanienki z cracklingiem. Tak mi się wydaje. Dalej y, Ground Mouse. Mouse to będą chyba bączki. Chwileczkę otworzę to. Jestem ciekawy, jak to wygląda. Pokażę Wam przy okazji. A nie, to są takie piszczałki zwykłe. Bardzo fajny pirobajer. <clears throat> Dalej mamy strobokop, to są takie stroboskopy. Chyba z cracklingiem, czy coś takiego. Yy, cracklingowe cukiereczki. Świetliki. Dwie paczki. Jak na razie może będzie więcej. Yy, kolejne piszczałki Scream Mini. Yy, Mosquitos. Czyli to są te takie mini cyrkoplice. Tutaj coś mi zapakowali. To przejdziemy. Funke Szlag trzy od Funke. Rok produkcji dwa tysiące siedemnasty. pięćdziesiąt gram na paczkę. No ciekawy jestem, bo nigdy nie miałem yy, Funke Szlagów. Kolejne pikolaczki. Rok produkcji, mm, nie wiem, czy tu piszę, dwa tysiące czternasty. Takie fajne, większe pikolaki na siarę. No. Kolejne piszczące rakietki. Whistling Rockets, Rockets, takie same. Dostałem jeszcze wlepy. Uwaga, wybuchy, Pyrogang, fajne, bardzo, fa bardzo fajne wlepy. Dalej mam y, fontannę od Funke, zarąbiste. Y, to są chyba piszczałki. Z tego co mi wiadomo, od Funke. Dalej co my tu mamy? O, jeszcze kolejna cyrkoplica zabytkowa. Wulkany. Triplex. Nie będę rozpakowywał. Każdy wie chyba, co to jest. Petardki Carbon.
I paczka wybuchowych y, motylków z hukiem y, od S R Pyro Flying Banger. sześć sztuk takich fajnych motylów. I teraz zobaczymy sobie, co tutaj dostałem w tym oto woreczku. No. Petardy, które chciałem mieć. Bardzo, bardzo chciałem je dostać. Są to yy, Big Boy od Zombum. dwa gramy na sztukę. Niestety trochę puste, ale na pewno będą fajnie waliły. O, tak się prezentuje paczka. Dobra, to to by było na tyle. Jeszcze pokażę Wam, jak całość wygląda. No. A więc tak się prezentuje y, cała moja paczka, którą dostałem od sklepu fajerwerki shop kropka p l. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do sklepu fajerwerki shop kropka p l. Z kodem PYROGANG z małych macie minus dwadzieścia procent na zakupy. Za paczkę bardzo dziękuję y, panu y, Michałowi za podesłanie mi tych produktów do testu. To by było na tyle w tym odcinku. Siema.